Kupuję.
To ile się kupi?
Nic takiego i 100 zł nie ma.
Pusta torba. Ile to...
<laughs> Nie, nie wie pan.
Kupuję. Czy wystarczy na wszystko i tak dalej?
No jakby było więcej, to się przydało, no jak.
Ile by się przydało? Ile powinna pani mieć, żeby żyć godnie? Ile by musiała pani mieć? Nie, niech pani powie.
No, ze 2000, bo wszystko.
Dużo. To pani nie ma na 2000? Jak pani funkcjonuje? Sama pani jest czy we dwójkę?
No sama, ale to są wnuczki. Ja jeszcze pomagam.
A pani jeszcze pomaga. Czy pani ma 1000 zł równe, czy 1500? Jak to wygląda? Ile lat pracy było?
To rolnicza renta, proszę pana, to są nieduże renty rolnicze.
A, rolnicza pani ma.
Tak. Teraz z podwyżką, no to mam 1500 zł.
Czy da się żyć za 1500 w tych czasach, jak pani myśli? Jak ktoś jest na przykład w bloku, mieszka, płaci za 3600, 700.
No i trzeba wszystko opłacić i trzeba, no ale
Jak pani wszystko płaci, zostaje coś pani w ogóle?
no musi, no bo musi, no bo babcia się nie stroi ani nic, no młodzi, no.
Na czym pani oszczędza? Da się na czymś oszczędzać?
A na wszystkim.
Znaczy prąd, woda, gaz, wszystko.
Wow. No, ubrania nie kupuję, bo jestem stara, już mi starczy z tych, co mam.
Ubrania. Coś miałem zapytać. Mam tylko jeszcze pytanie poza polityką. Czy jest pani szczęśliwa? Bo dobrze mi się z panią rozmawia. Czy jest pani szczęśliwa jako człowiek?
O nie.
Dlaczego? Pani taka uśmiechnięta, myślałem, że pani zadowolona.
Dlaczego? No muszę być uśmiechnięta, ale to
Co się stało? Pani, co się stało? Taki jedzenie, z jedzenia coś staniało, wszystko zdrożało.
zdrożało.
Jak pani 100 zł weźmie do sklepu, to ile się kupi?
A to co ona kupuje? Nic takiego i 100 zł nie ma.
Pusta torba.
<laughs> Nie, nie wie pan.
Kupuje pani jakieś droższe wędliny, takie rzeczy, jakieś coś droższego, czy wszystko takie skromniejsze?
A wszystko skromniejsze, bo by mi nie starczyło na...
No musi pani, nie ma pani wyjścia.
Tak jest. No muszę jakoś.
A, no czternastka się zbliża, ta emerytura dodatkowa, pomoże to coś, czy za słabo?
14, 13, jak były, to pomagały, ale czy teraz będą, to nie wiem.
No a ta zmniejszona. Podwyżki prądu, gazu po 30%, 40%.
No ciężko będzie, ciężko będzie.
Jak to wygląda teraz? Ile emerytury pan ma, ile lat pracy było? Czy wystarcza na wszystko, jak to wygląda?
Jak teraz to będzie, ciężko będzie.
Teraz ciężko. Już a teraz było ciężko do tej pory?
No ale to. Jak?
Do tej pory było ciężko według pana?
No to, no panie szanowny, to dorabiałem, robiłem na dyżbowo.
Pan dorabia jeszcze na emeryturze?
Jak?
Dorabia pan?
Nie, nie dorabiałem, ale teraz no gdzie pójdę, jak mam 78 lat, panie, to gdzie pójdę?
No nie ma gdzie.
No gdzie, starego emeryta weźmie do pracy, proszę pana, jak nie ma zdrowia już.
Sam. Na ochronę gdzieś są.
Ja, proszę pana, pracowałem 40 lat na odlewni.
Ja wiem. Ile tej emerytury za 40 lat na odlewni? Ile pan ma tej emerytury?
Teraz, bo jak za jak tego, bo mam 2700.
Tak, około. Jest 3000? 2700 za 40 lat pracy. Czy to jest wystarczająco?
No, nie, tylko żeby nie podnosiły.
Może być.